Remis z Holandią i wygrana z Finlandią. No naprawdę piękna była ta przerwa reprezentacyjna w wykonaniu Polski. Najlepsza od długiego czasu, nie brakowało emocji, zaskoczeń i pięknych bramek. Podsumujmy sobie szybko to zgrupowanie. Jan Urban z naprawdę dwoma udanymi meczami na początek swojej przygody z reprezentacją. Widać było, że piłkarzom chce się grać, chce się walczyć, chce się wywalczyć ten awans na mundial. Obrona, nie oszukujmy się, zaskoczyła, bo pamiętamy, jak to wyglądało za Michałka, że graliśmy w Lidze Narodów i w 6 meczach traciliśmy 16 goli. A teraz z Holandią tracimy ze stałego fragmentu gry, gdzie nie jest to wina obrony, a z Finlandią tracimy, jak wygrywaliśmy 3-0 i po prostu się rozluźniliśmy. Jak mówimy o obronie, to nie można nie wspomnieć o Przemku Wiśniewskim. Gość debiutuje w kadrze, a od pierwszych minut wyglądał jak absolutny lider. Zadzior, fizyczny, a szybki i jeszcze prawie 2 gole strzelił z Finlandią. No naprawdę bardzo zadowalające zaskoczenie. Jeśli chodzi o atak, to pozwolę sobie powiedzieć o Kamińskim. Co za gość. On rok temu przyjeżdżał na kadrę tylko po to, żeby zauważył go jakiś inny klub. Nic od siebie nie wnosił i jego występy były do zapomnienia, a teraz jakbyśmy oglądali innego piłkarza. Zaskoczeń negatywnych, czyli zawodnik, od którego wymagamy więcej niż to, co pokazał na tym zgrupowaniu, jest ewidentnie Sebastian Szymański. Był kiedyś bardzo ważnym piłkarzem i bardzo przydatnym piłkarzem, na przykład u Michniewicza, ale od paru zgrupowań nie pokazuje za dużo i chyba trzeba się zastanowić, czy ten zawodnik jest dalej na naszą podstawową jedenastkę. Daj znać, co ty myślisz o tym zgrupowaniu i do zobaczenia. Elo!